Co przeskrobały wasze postacie?
Zośka Blacha ma problemy z agresją, pobiła nauczyciela.
E, a ja spaliłam samochód.
To w takim razie, jak walczycie o siebie i o to, żeby wyjść z tego ośrodka w serialu?
Mm, Zośka dużo walczy, ale raczej ta walka jest wbrew temu, żeby wyjść z ośrodka. W sensie mm, sposób, w który funkcjonuje tam, raczej nie prowadzi do tego, żeby szybko opuściła te mury.
E, a Róża w zasadzie to nie za bardzo chce wychodzić, bo ona dopiero przyszła do ośrodka i ma tam coś konkretnego do załatwienia. E, wątek kryminalny jest tam. E, dlatego ona po prostu jeszcze nie chce wychodzić.
Co było najtrudniejsze dla was, żeby zagrać w takim serialu?
Mm, dla mnie zderzenie z czymś, czego nie mam prywatnie, czyli z agresją i z tym, że <laughs> Natalkę właśnie, która siedzi obok mnie, którą prywatnie bardzo kocham, wielokrotnie musiałam potraktować bardzo brutalnie i miałam duże opory, żeby to zrobić, a więc najpierw dostaję pięści, a jak kamery schodzą, to dużo całusów.
E, a dla mnie najtrudniejsze są sceny, kiedy gram na skrzypcach, bo nie ukrywam, że nie miałam tej e, przyjemności nauczyć się. To znaczy teraz zaczęłam pobierać lekcje, natomiast e, to jest proces, y, który powinien być rozłożony na wiele lat, a ja wszy- wszystko szybko robię e, na wariata. Dlatego y, chylę czoła przed wszystkimi, którzy y, grają na skrzypcach. Jesteście po prostu mistrzami. E, więc to są dla mnie najtrudniejsze sceny.
W takim razie, jak wyglądają takie sceny, kiedy ty musisz kogoś uderzyć? Czy to boli? Czy to się trenuje? Jak to wygląda?
Wiesz co, no nie robimy tego naprawdę, nikt nikogo nie bije. Jest z nami Łukasz, kaskader, a więc zawsze przed scenami mamy próby i on pokazuje nam, jak zrobić to tak, żeby wyglądało jak najbardziej wiarygodnie, ale żeby absolutnie <laughs> nikogo po nic nie bolało.
Kaskader. Ym, y, Co jest śmieszne, to kiedy miałyśmy scenę, gdzie e, Zośka e, bije Różę, to następnego dnia mnie zupełnie nic nie bolało. Natomiast Iga z całego tego napięcia, bo się stresowała, żeby mi krzywdy nie zrobić, e, to właśnie ona była obolała, a ja nie.
Tak, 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 tak. I w ogóle to też jest śmieszne, że ja w tej Zośce takiej pewnej, hej do przodu, mam w środku gdzieś cały czas Igę, która mówi, o Boże, o Boże, czy na pewno wszystko w porządku? I Natalkę, która po, powinna być jakby na, na kontrze i e, niby się bać, a z drugiej strony za każdym razem Natalka mnie zaskakuje, bo mówi, dobrze, zróbmy jeszcze raz, jeszcze raz. E, dogadałyśmy się, myślę, że ten duet e, jest, jest dobrze, dobrze, dobrze wybrany.
Kto waszym zdaniem ten serial powinien obejrzeć?
Mm, Mm, myślę, że młodzi ludzie, ale też myślałam o tym, że ro- rodzice, że być może mm, wskaże on na jakieś problemy, które mogą być niezauważalne na, na co dzień, e, że być może ułatwi kontakt młodych ze starszymi, może, może zauważą jakieś rzeczy. E, tak.
Mechanizmy. No tak, bo to nie jest tylko dla młodych, bo nie tylko o młodych to jest, ale też przecież bardzo ważnym wątkiem są właśnie nasi wychowawcy, e, którzy też przeżywają swoje różne rozterki. E, więc myślę, że grono odbiorców może być bardzo szerokie.
Czy też może uchronić kogoś przed tym, żeby trafić do takiego ośrodka?
Mm. Wiesz co, no pewnie tak. To na pewno dzieje się tam dużo niedobrych rzeczy e, i pokazywane są ich konsekwencje, więc e, myślę, że to nie zachęca e, do takich zachowań, a więc jeśli to będzie potraktowane w ten sposób, to myślę, że no tak, że, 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 że może to uchronić.
Ale z drugiej strony ten serial też pokazuje e, to, że to są też ludzie, którzy tak samo czują, wszyscy, wszyscy zamknięci, którzy gdzieś po prostu na drodze pobłądzili, oni są, y, wszyscy, jesteśmy po prostu tacy sami, więc, y, mm, więc nie należy y, kategoryzować tak bardzo ludzi.
No to prawda, tym bardziej myślę, że e, nie wiem, przynajmniej moja postać e, bardzo dużo udaje, w sensie nakłada na siebie, u, u, ubiera się w te pięści, e, w agresję, w mocne słowa, a pod spodem jest dużo smutku, braku i jakiejś takiej niemożności poradzenia sobie e, z problemami, których doświadcza.